Problem zanieczyszczenia wód staje się coraz bardziej powszechny. Wody to nie śmietnik. To nasze hasło, które wspólnie propagujemy z Wodami Polskimi. Dbałość o czystość rzek i wód to priorytet naszej działalności.
Każdego roku organizujemy dziesiątki akcji sprzątania. Niezależnie od tego, jak duże siły w to wkładamy, jakie nakłady przeznaczamy na wywóz śmieci, problem stale powraca. Wszyscy lubimy odpoczywać na łonie natury i podziwiać jej piękno. Można to osiągnąć, pozostawiając naturę w takim stanie, w jakim ją zastaliśmy. Wody Polskie mają jasny przekaz. Dbajmy o wodę i nie zaśmiecajmy jej.